Urząd Pracy w Kutnie otrzymał pieniądze w kwocie ponad 12 milionów złotych dla osób bezrobotnych. Pieniądze zostaną wykorzystane na aktywizację zawodową mieszkańców powiatu.
Istotne jest to, że po raz pierwszy od długiego, długiego czasu, w zasadzie od początku funkcjonowania Powiatowego Urzędu Pracy w Kutnie, jesteśmy na ostatnim miejscu, jeżeli chodzi o liczbę bezrobotnych w województwie łódzkim. Jest się czym chwalić, natomiast trzeba mieć dużo uwagi na rynek w związku z tym, że pandemia zrobiła swoje i ja myślę, że bezpośrednio po zakończeniu pandemii nasz rynek nie odczuł tego bardzo, ale efekty możemy ponosić w późniejszej perspektywie. W związku z tym z dużą dozą ostrożności, z dużą uważnością należy do tego rynku podchodzić i do jego beneficjentów.
Są to środki m.in. na rozpoczęcie działalności gospodarczej, dofinansowanie dojazdu dla osób, które dojeżdżają do pracy powyżej 80 km. Około 100 osób skorzysta z pieniędzy na doposażenie stanowisk.
To są też staże, kiedy tak naprawdę pracodawcy mogą sobie skorzystać ze stażu i przygotować w ciągu 6 miesięcy pracownika, zadecydować, czy chcą go zatrudnić, czy nie i przyuczyć do zawodu. Jak wjeżdża się do Kutna, to ta strefa ekonomiczna, która to jest, robi niesamowite wrażenie i pokazuje jakby siłę gospodarczą tego powiatu, bardzo istotną w skali województwa. Nie? Macie się Państwo czym pochwalić, jeżeli chodzi. No i przede wszystkim spadek tego bezrobocia. Ja tak sobie wziąłem z najbliższych ostatnich 30 kilku miesięcy, to jest różnica, szanowni Państwo, 380 osób, które są w rejestrach powiatowych urzędach pracy. To jest 10%, bo zostało 3000, około 3000 osób w rejestrze Powiatowego Urzędu Pracy, tak? Czyli cały czas notujemy spadek, spadek. Ja jeszcze niedawno była sytuacja, w której Powiatowy Urząd Pracy, jak przyznawał zasiłek dla bezrobotnego, to przyznawał go ze względu na stopę bezrobocia na 12 miesięcy, bo było trudno znaleźć pracę. Dzisiaj wychodzimy z tej sytuacji, jak są zasiłki, to są na poziomie 6 miesięcy, tak jak w innych miejscach województwa. To było jedyne takie miejsce w województwie łódzkim. No tym względem mam taką radość, że właśnie do Państwa tutaj przyjeżdżam, że są tutaj po prostu ludzie i przedsiębiorcy, którzy dbają o to, żeby skorzystać. I też ważna rzecz, która umknęła, mogą również korzystać obcokrajowcy w postaci obywateli Ukrainy z tych środków. Oni też będą tutaj, są objęci tym wsparciem, oni się mogą rejestrować w powiatowych urzędach pracy jako obywatele polscy, więc dla nich też jest dedykowana ta pomoc.
Uruchomiliśmy środki unijne. To jest pierwszy nabór, z czego się trzeba cieszyć, bo wiemy, jak bardzo ogromną rolę odgrywają środki unijne. 128 milionów ponad 500 tysięcy złotych jest dla wszystkich powiatowych urzędów pracy w naszym regionie województwa łódzkiego, dla 22 takich miejsc. Drodzy Państwo, ten program, który jest uruchomiony, aktywizacja dla osób bezrobotnych, przede wszystkim ma służyć poprawie, żeby zmniejszać to bezrobocie. Cieszymy się, że powiat kutnowski idzie w dobrym kierunku, że się rozwija, że powiat kutnowski, jako tutaj pani dyrektor, która nadzoruje z pracownikami, Wypracowuje dobre rozwiązania z przedsiębiorcami, z firmami, gdzie przede wszystkim tych ofert pracy z roku na rok przybywa. Tylko pragnę przypomnieć, tamten rok ponad 600 ofert, w tym roku już jest prawie 1500, więc osoby, które poszukują pracy, na pewno mogą ją znaleźć, mogą się w niej realizować.
Do samorządu w Łódzkiem trafi ponad 250 milionów złotych.